To jest wspólnota, która powstała w Brazylii, ale ym, rozprzestrzeniła się bardzo szybko na cały świat. W tym momencie jest w kilku państwach europejskich, w tym w Polsce. W Polsce mamy kilka grup, w tym nasza krakowska, świeżutka, ponieważ powstaliśmy dwudziestego, znaczy <laughs> w kwietniu, w, dokładnie w święto Bożego Miłosierdzia, więc to też jest taki znak dla nas od Boga, że jednak bardzo chciał, żeby ta wspólnota powstała właśnie wtedy w Krakowie. Cieszymy się bardzo, że możemy się razem spotykać. Mamy tu swoich przyjaciół, zajmujemy się też ewangelizacją, prawda? To jest nasz charyzmat, wychodzimy właśnie do ubogich i rozmawiamy o Bogu, przede wszystkim no, głosimy Boga żywego. Wychodziliśmy też do prostytutek, rozmawialiśmy właśnie z, z kobietami. I też no, ta ewangelizacja uliczna jest dla nas naprawdę bardzo radosna. To jest piękne spotkanie z drugim człowiekiem, gdzie naprawdę doświadczamy obecności Boga żywego i właśnie y, takiego pokoju serca, nie? Że y, czujemy, że Duch Święty przychodzi. Modlimy się też za tych ludzi. Y, często jest tak, że oddają oni też życie Jezusowi. Y, takie właśnie, jakie jest, takie trudne, oddają, oddają Go Bogu i y, proszą, aby ich prowadził.
Ja zawsze podziwiam, jak widzę takich ludzi, oni mają ochotę iść, porozmawiać, pocieszyć ich, wysłuchać ich historii życia. Najciekawsze, najbardziej fenomenalne w tym wszystkim jest to, że osoba, która wychodzi, ja tego też, też sam doświadczyłem, idę z takim trochę, taką niepewnością, z takim może nawet lękiem, takim oporem, dlaczego ja mam to zrobić i co ja mam im do powiedzenia. A człowiek wraca z takiej ewangelizacji z takim, z takim przekonaniem, że więcej dostał, niż był w stanie dać w ogóle. To jest takie wyjście z takim przeświadczeniem, że człowiek jest pusty, a wrócenie z takim przeświadczeniem, że człowiek jest napełniony. To jest największy fenomen i jak rozmawiałem z innymi kolegami, to ze wspólnoty, to oni też czegoś takiego doświadczali.
Moja przygoda i związek z Przymierzem zaczął się kilka lat temu, kiedy w ogóle nie wiedziałem o istnieniu tej wspólnoty. Oglądałem film na internecie pod tytułem Duch. Był to film o właśnie ojcu Antonello i Enrique.
Jakoś nie wywnioskowałem z tego filmu, że to chodzi o tą wspólnotę, tylko po prostu, że jest dwóch takich księży, którzy tak posługują. I podczas tego filmu, kiedy widziałem, jak posługują na ulicy i zatrzymują się i modlą się i pomagają młodym ludziom, pomyślałem wtedy, Boże, jak ja też bym tak chciał, tak do ludzi, prawda, takich zagubionych na ulicę wychodzić. I w jakieś półtora roku po tym filmie były rekolekcje w Łagiewnikach właśnie z tymi ojcami i ja otrzymałem maila, że będzie takie spotkanie po tych rekolekcjach na drugi dzień, ewangelizacyjne. A ja miałem taką potrzebę właśnie ewangelizować jakby na ulicy i mówić o Bogu. Więc przyszedłem na to spotkanie, tam dowiedziałem się, że jest to wspólnota Przymierzy Miłosierdzia właśnie ojca Antonello i Enrique. I brałem udział od początku w, w powstawaniu tej wspólnoty w Krakowie. Jakoś od razu tak odnalazłem się właśnie w ewangelizacji ulicznej bezdomnych i nie tylko bezdomnych. I cały czas to robię do, do teraz, prawda? Są tam właśnie różne ciekawe jakby doświadczenia, przeżycia. Daje to też dużo radości. Czasami jest na początku bardzo trudno, są zniechęcenia, ale po takim wyjściu i takiej ewangelizacji naprawdę jest wielka radość. Zdarzają się momenty doświadczeń Ducha Świętego, takie dość silne czasami. Jest to bardzo umacniające i zachęca do, do kolejnych podejmowanych takich sytuacji. Tak gdzieś po jakimś na przykład czasie, my czasami rozmawiamy z takimi osobami, czasami się z nimi pomodlimy, a za na przykład dwa miesiące, trzy okazuje się, że ta osoba już odmieniła swoje życie, że już udała się na, na jakiś odwyk, już gdzieś znalazła pracę, już nie jest na ulicy, rozpoczęła nowe życie. To jest bardzo umacniające i zachęcające do kolejnych takich wyjść.
Niby miałam poukładane życie i praca, chłopak, ale no coś mi, coś mi za-, zaczynało w tym życiu nie pasować. A jak tam, jak ta, jak tam trafiłam, to generalnie przestałam, przestałam czuć się bezpańska. Naprawdę poczułam, że, poczułam, że, że, kto, że ktoś mnie kocha, że jakieś takie s-, że jakieś takie sprawy, które, które się działy we mnie ze względu na, na ro-, na rodzinę, na pe-, na pewne doświadczenia, e, z życia, to generalnie okej, one, one są, ale, ale jakby one, one są, one są za mną. E, szef, szef pomo-, pomoże mi je domknąć, jeśli, ty, jeśli tylko mu na to pozwolę. E, I wte-, i wtedy właśnie zrozumiałam, e, co tak naprawdę zna-, znaczy, na, znaczy na nawrócenie, ta metanoja, czyli zmiana myślenia, bo moje myślenie się wtedy, e, zupe-, zupełnie zmieniło, ale No właśnie już po, potem nic, nic, w moim, nic w moim życiu nie było takie samo. Musiałam na, na wszystko spojrzeć inaczej i, i po prostu za, zaczę, zaczęłam tu przychodzić, bo, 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 czułam się, bo czułam się tutaj po prostu jak, jak w domu, że są ludzie, którzy, którzy mnie nie oceniają, którzy mnie akceptują ta, taką, taką, jaka jestem, nie, nie, nie wymagają ode mnie, że, żebym się zmieniła. Jak, jak będziesz taka, to, to my cię zaakceptujemy, my, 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 cię wtedy, my cię wtedy przyjmiemy do naszego grona. Nie. Wszystko, wszystko to było po prostu za, za to, za to że, że, jestem, że jestem właśnie taka, to, to, to mogę tutaj być i, i bardzo jestem, jestem za to wdzięczna.
Ja po prostu chcę, żeby każdy człowiek doświadczył tego uzdrowienia, po prostu doświadczył, co to jest chodzić w ciemności, być, żyć w grzechu, w nieczystości, chci-, chciwości i poznać drugi świat. I to, to jest właśnie moje pragnienie, dlaczego tu przychodzę, żeby inny człowiek do-, poznał, co jest takie, to radość, która nie przychodzi z rzeczy materialnych, po prostu radość, którą ty nie możesz opisać, że ty idziesz na mszę, przyjmujesz Komunię Świętą i ty jesteś tak przepełniony szczęściem po całym dniu, że nie potrafisz zrozumieć czego. I tą miłość tylko może dać Pan Bóg. I właśnie z tego powodu zrozumiałam, że ja chcę wychodzić, że wychodzić z, z, z świata katolickiego, jestem sama grekokatoliczką, z, z mojego świata grekokatolickiego, prawosławnego, wychodzić do innych osób, którzy bardziej potrzebują. Bardzo często osoby tylko potrzebują usłyszeć, że ktoś ich kocha, tak jak ja wcześniej. Ja tylko chciałam poczuć, że ktoś mnie kocha, tylko chciałam poczuć, że ja mam nadzieję i że Pan Bóg dla mnie piękny Pan. Jeżeli by wcześniej ktoś pięć albo sześć lat wcześniej mi powiedział, że Pan Bóg ma coś takiego dla mnie, moje życie by było zupełnie inne. I ja właśnie, wydaje mi się, że Pan Bóg, kiedy mnie uzdrawia, to ja nie potrafię nie dzielić się tym. Po prostu ja chcę iść i czasami uśmiechać się w tramwaju, no, ale nie mogę trochę, no, że jestem w Polsce, nie, nie zrozumieją, szczególnie faceci pomyślą, że ich tam... <laughs> I, i mam takie problemy, więc e, dlatego poszukiwałam wspólnoty i wtedy takie miałam pragnienie w sercu, że potrzebuję gdzieś iść i wychodzić z tym. No i później było e, Światowe Dni Młodzieży, tu w Krakowie byłam wolontariuszką, później było od razu wyjazd do Medjugorje od razu. I przy powrocie właśnie rozmawiałam z, z, właśnie z pielgrzymami i oni mi powiedzieli, jest taka wspólnota Przymierze, wydaje mi się, żeby ty tam się pasowała. Ja tak, o, no dobrze, poczytam. No i przyjechałam, wróciłam do Warszawy, sierpień, ale tak, to jedna wspólnota, tam coś drugie, życie toczy się, tam rekolekcje, no i jakoś ciągle było to pragnienie, ale nie doszłam tam, tylko sprawdziłam, gdzie to jest, wiedziałam, w jakim kościele jest, ale wiecie, tak zostawiłam. No i później Pan Bóg sam przypomniał się, mnie zwolnili, przez dwa miesiące straciłam pracę, a zostałam zwolniona i następnego rana, to było jedenastego października, dwunastego pisze do mnie kolega z pielgrzymki, inny, zupełnie inny, i mówi, słuchaj, czuję, że musisz przyjść na jedną wspólnotę. Ja tak mówię, na jaką? Przymierze Miłosierdzia.
Dla mnie wspólnota jest takim paradoksem niesamowitym, bo ja czuję się tak jak święty Paweł, na początku wielki przeciwnik Kościoła, a potem wielki wyznawca. I ja tak w życiu tak miałem bardzo dużo takich załamań, nagłych zwrotów, nawróceń, upadków, powstań. I dla mnie to jest takie niesamowite miejsce, kiedy przyszedłem tak naprawdę z ciekawości, byłem zafascynowany tym, że ludzie padają, że następują jakieś uzdrowienia, że bezdomni nagle zaczynają być pracowici, pracować. I ja na to patrzyłem jak na zjawisko, to był dla mnie fenomen, ja w, tego, w to nie mogłem uwierzyć w ogóle i obserwowałem to po prostu i tak z czasem się wciągnąłem. A jestem we wspólnocie też paradoksalnie, bo tak naprawdę to szukałem wspólnoty, która jeździ na nartach i akurat dlatego jestem w tej wspólnocie, taka jest prawda. Później dopiero jak poznałem tych ludzi, posłuchałem, czym oni żyją, jak oni się zachowują, jak oni wyrażają tą wiarę, to e, bardzo mnie to wciągnęło, rozpoznałem, że jestem taki sam, że, e, że jednoczy nas właśnie to coś, że ja rozumiem ich, rozumiem ich e, e, potrzebę e, dzielenia się tym, co człowiek ma, co myśli, że jest takie osobiste, intymne, a tak naprawdę łączy ludzi i często jest też tak, że chociażby ja miałem zawsze skłonność do ukrywania tej wiary, do tego, że to nie istnieje, że to jest jakiś zabobon, a potem nagle poczułem potrzebę, że jednak spotykam ludzi, którzy mają to samo, że chcą to, są, chcą się tym dzielić na zewnątrz, chcą opowiadać o tym, fascynują się tym, wkręca ich to i ja tak, ja tak właśnie w ten sposób trafiłem do wspólnoty.
Przyszłam taka niepewna, jak to będzie, natomiast okazało się, że już na, na samym wstępie zobaczyłam taki <laughs> mały cud, który już tak do mnie trochę zaczął docierać i, i do mojego wnętrza. Byłam ogólnie trochę chora i to tak przeszkadzało, żebym w ogóle poszłam na warsztaty. Ale poszłam, zażyłam jakieś tam lekarstwa i poszłam, bo bardzo chciałam, czułam tu wewnętrznie, że muszę iść. I okazało się, że w jakiejś tam przerwie została zamknięta sala, gdzie była torebka z lekarstwem. Więc byliśmy na tej przerwie, no i chciałam koniecznie tam wejść, żeby, żeby zażyć to lekarstwo. I dziewczyna, która stała przy drzwiach, powiedziała tak, no nie możesz na razie wejść, tam są pewne, pewne przygotowania i ja ci tą torebkę przyniosę. No ja mówię, no to, to jest nie za bardzo możliwe, żebyś mi przyniosła, bo tych torebek tam jest bardzo dużo i... A ona powiedziała, przyniosę ci. I faktycznie za chwilę przyszła i przyniosła mi tą torebkę. Po prostu ja mówię, jak to się stało? Ona, a ona do mnie mówi, no sama się o to modliłam i powiedziałam Jezusowi, żeby mi pomógł pokazać tą torebkę i zaprowadził mnie do niej. No i to była taka pierwsza sytuacja, która do mnie dotarła, że tutaj się cuda dzieją. I powiem tak, że Dostałam też słowo takie na tych rekolekcjach, żeby wyjść ze Słowem Bożym, żeby wyjść ze Słowem do ludzi.
Chcę przekazać takie serduszko od całej naszej wspólnocie wszystkim osobom, które patrzą i są na tych rekolekcjach i wam też powiedzieć, że Pan Bóg was bardzo kocha, że, że wy jesteście pięknymi dziećmi dla Pana Boga, jesteś piękną córką, jesteś pięknym synem i Pan Bóg kocha każdego osobno, nie kocha wszystkich razem, a kocha każdego osobnie. I tak kocha, że ma dla ciebie najpiękniejszy plan. On nie ma planu B dla ciebie czy planu C, on zawsze ma ten plan A, najlepszy. I jego drogi najlepsze. Pan Bóg cię kocha.